Cześć wszystkim, z tej strony Zwycięzca i witam was w takiej e, w takiej paczce modów do wota. Jak już wspomniałem, zrobiłem własną, własną paczkę modów. Jak zresztą widać tutaj, hangar się dość mocno zmienił. E, wiecie, zbadam sobie w E L C A M X-ie. E, jedną rzecz, tak, mogę gąski kupić. E, tak, mam już E L C A M X-a, gdyż e, no sprzedałem tą, te, tego, ech, nie chcę kupować, tylko ten badziew. E, no i kupiłem sobie L C A M X, teraz sobie zbieram na działo i później na A M X dwanaście T. Ale pokażę wam bitwę nie L C-kiem, tylko T cztery T jeden. Jak widać jest, jedziemy tak. E, mod X V M, którego usiłowałem dodać, niestety mi nie działa. Eee, więc sorry Batory, ale no nie będę go wywalał, ale nie chce mi się też, e, też nie wiem, jak zmienić to. O, i pierwszą różnicę widzicie, od razu wciskam Ctrl i widać tutaj, e, że to jest dowódca i kierowca, kierowca mechanik oraz widać e, moje punkty mojego życia, jak na razie mam full i czy uszkodzi, czy zostałem, czy mam naruszone radio, e, urządzenie obserwacyjne, silnik, e, zawieszenie, amunicja, działo, e, zbiornik paliwa oraz wieża. Jak widzicie, pokazuje nam to też e, czas przeładowania. E, jak widzicie, wcisnę czad, czad. Tak, widać, słychać też zresztą, że mam e, mod na głos silnika. Jak widać zresztą tutaj w tym rogu, gdzie jest kursor, tak, w tym rogu, gdzie jest kursor, e, pozycję czołgu. Jak się obrócę, to tam to też się obraca e, i tak dalej. Jak widzicie, no jak najadę na przeciwnika, poczekam, aż mi się kursor, cały magazynek na niego wyładowałem. Ciekaw jestem, czy dostał choć raz. U, dostał! E, nawet dobra, damage zabrałem. E, oczywiście jeszcze aktualizowana będzie tak jak... Ła! Jaki noob. Mój mnie strzelił. E, będzie aktualizowana, więc będą dodawane mody. Także No traf go! A, a nie, od razu nie trafiłem. Dobra, wiecie co, więc to by było na tyle w prezentacji tej paczki, więc e, napiszcie, czy chcecie, żebym wam ją udostępnił, czy nie. Jeżeli nie będziecie chcieli, to po prostu nie będę jej udostępniał, także... Także na razie to by było na tyle w tej prezentacji modpacka. E, więc co, więc chyba to by było na wszystko, tak jak tak wiem, że się powtarzam. E, ale przez to, że ktoś mnie powoli podpukuje. Mm, e, ło to...
Gąsienica uszkodzona.
Aj!
Może się zerwać w każdej chwili.
Maska sobie zerwałem. Już po mnie.
Gąsienica zerwana. Stoimy.
Eee, nie mogę go nawet namierzyć, za wysoko jest. Jak widzicie, jest czas przy przeładowaniu. Eee, znaczy, żeby naprawić.
Gąsienica naprawiona. Jazda.
Tak, i też głośność silnika jest dość, trochę dziwnie to zabrzmi, głośność silnika jest dość głośno. Eee,
Mam go na celowniku. W dziesiątkę. Już po nas!
aj, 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 aj. Eee, z górki mnie zdjął. Dobra. Także to by było na tyle, także komentujcie, oceniajcie, subskrybujcie, do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie i cześć!